Szanując wzruszenie dzisiejszego dnia, pragnę najserdeczniej powitać i szczególnie zrobiłam to w jakimś odstępie czasu, ponieważ gość jest tak szczególny, że wymaga specjalnego powitania. Panią Kaję Mirecką-Plos, która przyjechała do nas z Waszyngtonu, wielką Polkę o śląskim rodowodzie, która wielokrotnie to udowodniła, fundatorkę wielu stypendiów i pobytów młodzieży w Stanach Zjednoczonych. Powitajmy panią Kaję szczególnie gorąco.
Tak jest. Uczyłam się tej mojej przemowy przez trzy dni, ale na wszelki wypadek napisałam też. A nuż zapomnę, co w moim wieku, mając osiemdziesiąt siedem lat, zdarza się, że zapominam rzeczy. Poza tym ta podróż z Ameryki trwała bardzo, bardzo długo. Zastanawiam się, co jeszcze mogę powiedzieć o Janie Karskim. Tyleście mówili o Janie Karskim, że już dla mnie nic nie starczyło, ale spróbuję, spróbuję. Nazwałam to przemówienie Ta ostatnia niedziela. A dlaczego? To jest wiele powodów. Ale zanim zacznę mówić, to muszę wspomnieć o dwóch osobach. Właściwie o jednej osobie i o rodzinie. Pani Lisa Helling, która reprezentuje ambasadę amerykańską, jest dla mnie nie tylko reprezentantką ambasady, ale serdeczną przyjaciółką od prawie trzydziestu lat. Mało tego, znałam jej mamę i z jej mamą w osiemdziesiątym ósmym roku przyjechałam tutaj, do Polski, bo chciała poznać. Matka zmarła pół roku temu i Lisa przysłała mi zdjęcie mamy i moje z Polski. Lisa Helling jest trzeciego pokolenia Amerykanką polskiego pochodzenia. Jej wujek był bardzo znanym kongresmanem, posłem z New Jersey. A myśmy się tyle lat już poznali z nami. Dziękuję ci, Lisa. A druga, nie tylko osoba, a rodzina, którą bardzo chciałam, żeby przyjechała.
To wdowa po Mariuszu Handzliku, który był moim przybranym synem. Tak, ten Mariusz Handzlik, który zginął z prezydentem i innymi pod Smoleńskiem. Przyjechała z dwojgiem dzieci, Iwonką i moim chrzestnym synem Mariusza Handzlika, Jankiem. Wzruszyłam się, kiedy ich wczoraj widziałam. A teraz pozwólcie, że wrócę do Jana Karskiego. Pozwólcie mi wpierw, że Państwo, żeby podziękować pani prezydent miasta Rudy Śląskiej, pani Grażynie Dziedzic. Droga i kochana pani Grażyno, dziękuję z całego serca za umożliwienie naszego spotkania dzisiaj tutaj. Objęła pani urząd miasta Rudy Śląskiej w bardzo trudnych ekonomicznych czasach, a jednak nie pozwoliła pani, ażeby ten instytut został zabrany z Rudy Śląskiej. Dziękuję za to. Prywatnie dodam, że myśmy się poznały i zaprzyjaźniły przez telefon. Także jak dzisiaj ją spotkałam, to objęłyśmy się jak serdeczne przyjaciółki. Mało tego, przeszłyśmy na ty już. Także <laughs> z całego serca za wszystko dziękuję. Ludzie pytają mi się, dlaczego Instytut Jana Karskiego jest na Śląsku, a nie w Warszawie, a nie w Łodzi. Mogłabym wzruszyć ramionami i powiedzieć, a dlaczego nie na Śląsku? Ale chcę być szczera i powiem prawdę. Zwracałam się wpierw do władz miasta Warszawy, żeby tam założyć. Owszem, tak, ale nie teraz. Więc zwróciłam się do Łodzi. To samo. Owszem, ale nie teraz. Jedyna osoba, która w Warszawie się interesuje Janem Karskim, jest pani Ewa Wierzyńska. I za to serdecznie dziękuję. I wtedy zwróciłam się do mojego przyjaciela, Kazika Kuca, żeby mi poradził, co zrobić. A na to Kazio Kuc mówi tak: ciotka, bo on tak do mnie mówi, a dlaczego nie na Śląsku? Ja mówię, właśnie. I wtedy zwróciłam się do pana Andrzeja Stani, a on z otwartymi ramionami przyjął ten instytut. Serdecznie za to dziękuję. I dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się właśnie, że ten instytut jakoś pracuje. Panią Danutę Pietraszewską dziękuję bardzo, właśnie, no, pani prezydent specjalnie. I, i, i jest dużo ludzi, którzy przyczyniło się, że ten instytut tutaj się rozwija.
Kiedy otrzymałam wasze zaproszenie, dowiedziałam się, że mam przemawiać. Przedtem nie wiedziałam o tym. Mało tego, że mam mówić o tym prywatnym Janie Karskim. Ludzie dużo wiedzą o Janie Karskim, tym bohaterze. Znany jest w Stanach Zjednoczonych, znany jest w Izraelu, znany jest w Polsce, a także w innych krajach Europy. W Hiszpanii, w Anglii, a w Niemczech i we Francji wyszła jego książka w tym roku i wszędzie wydawnictwa zapraszały mnie, ażebym mówiła o Janie Karskim, tym prywatnym Janie Karskim. Jest jakiś głód, jakiś niedosyt. Właśnie, że tak mało się o nim wie, jako o tym prywatnym Janie Karskim. No więc będę mówiła o tym prywatnym Janie Karskim. Była niedziela dziewiątego lipca dwutysięcznego roku. Jak zawsze w niedzielę z Janem Karskim chodziłam do kościoła, do parafii polskiej, którą pomogłam stworzyć w Waszyngtonie. Nie chciałam, żeby poszedł ze mną do kościoła tego dnia, bo już był bardzo słaby, ale prosił, żeby pójść, że to bardzo ważne tego dnia, ażeby pójść. Jan Karski był niezmiernie religijnym człowiekiem, który oddawał się w ręce Pana Boga. I wszystko dobro, które czynił, wypływało z jego tej głębokiej wiary w Boga. Modlił się żarliwie przez całą mszę, miał oczy przymknięte i modlił się. Po południu przy kawie zapytałam go, o co się, Janku, tak modliłeś? A on wziął moje ręce, przycisnął je do twarzy i powiedział: modliłem się o spokojną śmierć. I w tym momencie wiedziałam, wiedziałam z całą pewnością, że on już tylko ma kilka dni życia przed sobą. I nadal trzymając moje ręce, szepnął: pochowaj mnie, Kaju, obok mojej żony. Niedaleko od jej grobu jest grób mojego brata, Mariana. I moja żona i mój brat odebrali sobie życie, a ja do końca życia będę się czuł winny za to.
I wtedy po raz pierwszy opowiedział mi o życiu Poli. Nie będę o tym mówiła. Wiedziałam, że Pola ma duże problemy, że zmagała się przez wiele lat silną depresją. Powody były różne. Każdego dnia Karski, przychodząc z pracy, bał się otworzyć drzwi domu, a nuż zastanie żonę bez życia. Pięć razy próbowała odebrać sobie życie, a Karski z bolesnym uśmiechem usprawiedliwiał ją, mówiąc: Pola przedawkowała lekarstwa na artretyzm. Za każdym razem wiózł ją do szpitala, gdzie pompowano jej żołądek. I w końcu Pola zdecydowała, że już nikt nie będzie jej pompował żołądka i przywracał do życia. I wyskoczyła z jedenastego piętra, przechylając się przez balustradę. I bardzo to zrobiła z premedytacją. Dzień przedtem poszła i kupiła mały stołek. My to nazywamy na Śląsku ryczka. Kupiła tę ryczkę, bo gdyby chciała się przechylić z balkonu, balkon prochodził dotąd. Nie byłaby w stanie. Ale kiedy stanęła na tej ryczce, była w stanie się przechylić. Pamiętam, jedenasta godzina była, kiedy Jan Karski zadzwonił do mnie i powiedział mi: Kaju, Pola nie żyje. Natychmiast wsiadłam w samochód i pojechałam do jego mieszkania. Zastałam tam już jego serdecznego przyjaciela, Miles Lermansa, który był Żydem polskim z Lwowa, założycielem i dyrektorem Holocaust Museum w Waszyngtonie. Sama nie mogłam długo być, bo tego właśnie dnia odbywał się w Centrum Kultury Polskiej, którego byłam dyrektorem wykonawczym, koncert muzyki Paderewskiego, bo tego właśnie dnia zabierano ciało Paderewskiego do Polski, tak jak sobie tego życzył, żeby ciało jego wróciło do wolnej Polski. Natychmiast po koncercie pojechałam znowu do mieszkania Karskiego. Miles Lerman jeszcze był z nim, ale już bardzo zmęczony, bardzo stary. I kiedy zapewniłam go, że będę z Janem Karskim, poszedł do domu. Byłam cały wieczór i byłam całą noc. Siedzieliśmy naprzeciwko siebie. A Jan Karski, jak stary Żyd, pod ścianą płaczu, kiwał się w tej i we w te i wymawiał imię swojej żony.